No nie ma się co oszukiwać, Stal Rzeszów straciła bardzo jakościowo, bardzo, bardzo jakościowo. Na boisku to widać, kibice też to widzą, bo można opowiadać różne historie, że walczy się o ekstraklasę i tak dalej, ale to szybko, weryfikacja boisko bardzo szybko weryfikuje. Bardzo szybko. Nawet uważam, że zweryfikowało już przed rozpoczęciem sezonu, no bo z całym szacunkiem do zawodników Kosmosu Nowotaniec, którzy dołączyli do Stali Rzeszów, ja do tych chłopaków nic nie mam, bo na pewno się starają i chcą jak najlepiej, no ale zostali wrzuceni na głęboką wodę. Z czwartej ligi do pierwszej ligi, gdzie wiemy, jak się w czwartej lidze trenuje. Wiemy, że w czwartej lidze te treningi no raczej codziennie nie są. I no samo to, że ten zawodnik przychodzi do zespołu pierwszoligowego i ma grać od pierwszych minut w składzie, to jest jakiś absurd. To jest po prostu absurd.
Moim zdaniem też wyrządzona jest krzywda tym zawodnikom, bo wydaje mi się, patrząc obiektywnie, że ci zawodnicy wyróżniali się w czwartej lidze i powinno się im dać szansę wyżej, tylko że to nie są zawodnicy, którzy na dziś powinni ciągnąć grę zespołu pierwszoligowego, który, jak dzisiaj sobie słuchałem Q&A z Rafałem Kaliszem, powiedział, że zespół ma być mocniejszy niż w zeszłym sezonie.
Tak, oczywiście. Tak, to ja to też zapamiętałem i szczerze mówiąc właśnie takie słowa po prostu denerwują kibica. Bo okej, bo pod kątem PR-owym przecież dobrze wiemy, że no nie mogą, zarząd klubu nie może powiedzieć, że walczymy o utrzymanie i tak dalej, i tak dalej. No bo to źle wpłynie na frekwencję chociażby. Lepiej mówić od początku, że ta ekstraklasa jest na to szansa. Dobrze sprzedać transfer Kolumbijczyka utalentowanego jednego z drugim, tylko jak się sprawdzi dokładnie, gdzie grali ci zawodnicy. Ja już nie chcę się czepiać takich głupotek, bo to jest głupotka, mam nadzieję, że to nie jest specjalnie. No ale na stronie Stali Rzeszów nadal na głównej stronie przy transferze Jesusa Diaza Gomeza widnieje, że przyszedł z Tigre argentyńskiego z pierwszej ligi, gdzie no on koło Tigre nawet nie grał, tylko w drugiej lidze kolumbijskiej w Tigres. Warto to sprawdzić, bo no jest dalej pomyłka na stronie. Warto chyba to zmienić. No ale już w ogóle abstrahując od tego, to o czym mówiłeś, że skład ma być mocniejszy, to jest jedna rzecz. Słyszeliśmy, że mają być wychowankowie. Przychodzi 24-letni Kolumbijczyk, 21-letni Kolumbijczyk, 30 bliskoletni Ukrainiec jako napastnik. No to mam wrażenie, że ktoś chyba sobie nie poradził w zadaniu sprowadzenia zawodnika i uzupełnienia składu. Bo ja słyszałem o odmiennych wizjach. O odmiennej wizji trenera Myśliwca i odmiennej wizji dyrektora sportowego Fojuta. I jeśli to są te wizje odmienne, no to ja gratuluję wyboru prezesowi Kaliszowi, szczerze mówiąc, no bo to jak widać wybrał po prostu drogę, która jest ku upadkowi. No nie ma się co oszukiwać. Pierwsze cztery spotkania, jeśli mamy wyciągać pozytyw z tego, że Wisła Kraków udało się zremisować ze słabą generalnie obecnie z Wisłą Kraków, po mocno szczęśliwym meczu, No to ja się pytam, dlaczego i po co przez 2 miesiące w Stali Rzeszów zniszczono projekt, który działał naprawdę dobrze, który działał skutecznie, który walczył o naprawdę wysokie cele i twierdzę, że przy 3-4 jakościowych transferach ten projekt przy trenerze Myśliwcu byłby w stanie w tym sezonie walczyć nie tylko o baraże, ale również o bezpośredni awans. I wiem, co, jestem pewny tych słów, bo widziałem, jak ta drużyna grała, widziałem, jak odmieniła grę generalnie w pierwszej lidze, bo to, co pokazywała Stal Rzeszów w tamtym sezonie, to naprawdę odróżniało od innych zespołów i to dawało taką fajną reklamę. I rzeszowskiej piłce, i w ogóle podkarpackiej piłce, bo to też jest istotne, że podkarpacka piłka w ostatnim czasie trendowała w tym sezonie, bo już nie mówię nawet o Stali, bo w Resovii też się idealnie nie dzieje, chociaż tamta reakcja pod kątem transferów dużo lepsza.
Wrócimy jeszcze do Resovii.
Tak, oczywiście, ale już tak już kończę Stal, bo to jest temat rzeka.